Umiłowani bracia i siostry, Najświętsze Serce gromadzi nas w tym trzecim dniu rekolekcji, które odprawiamy przed tym pierwszym symbolicznym sercem Pana Jezusa, sercem w koronie cierniowej, takim ziarenkiem zasianym w serce Małgorzaty Marii. To ziarenko później wyda wielki owoc w życiu Kościoła w pięknym nabożeństwie do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ten znak serca w koronie cierniowej, ale mówi papież w encyklice o Bożym Sercu, jakikolwiek znak serca prowadzi nas zawsze do osoby Jezusa Chrystusa. Odsyła nas do całej osoby Jezusa Chrystusa w Jego jednoczącym centrum, a jednocześnie wychodząc od tego jednoczącego centrum prowadzi nas do kontemplacji Chrystusa w całym pięknie i bogactwie Jego człowieczeństwa i boskości. Słowa z encykliki. I w innym miejscu jeszcze mówi papież tak: serce Jezusa symbolizuje Jego osobiste centrum, z którego wypływa Jego wielka miłość do każdego z nas. Wizerunek ten czczony, mówi dalej papież, zaprasza nas do wzniesienia naszych serc ku sercu żyjącego Chrystusa i zaprasza nas, aby się z tym sercem zjednoczyć. Najświętsze Serce Jezusa żyje w osobie Jezusa Chrystusa. Najświętsze Serce Jezusa żyje w Eucharystii. Jego miłość jest nam tutaj dawana, ale Najświętsze Serce Jezusa, moi drodzy, pragnie także zamieszkać w naszych sercach. W teologii duchowości często określamy to zamieszkiwanie Jezusa w naszych sercach, określamy jako zjednoczenie z osobą Jezusa Chrystusa, jako zjednoczenie z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. To zjednoczenie Jest naszą odpowiedzią na Jego wielką miłość. Małgorzata Maria w ranie Serca Jezusowego określiła istotę nabożeństwa do Jezusowego Serca jednym słowem caritas, miłość. Abyśmy uwierzyli, że Bóg nas kocha i na tą miłość ustawicznie odpowiadali swoją miłością. Również poprzez nasze otwarcie się naszego serca na zjednoczenie z osobą Jezusa Chrystusa, z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Tak samo o tym mówi papież Franciszek w encyklice. Mówi tak: to sedno przesłania z objawień w Paray-le-Monial można podsumować słowami, jakie usłyszała święta Małgorzata. Oto serce, które tak bardzo ludzi ukochało, że w niczym nie oszczędzając siebie, całkowicie się wyniszczyło i ofiarowało, aby nam okazać miłość. Aby nam okazać miłość. To tak jakby Bóg mówił do nas: synu, córko, kocham Cię. Pozwoliłem, by ukrzyżowano mojego Syna dla Ciebie. To jest cena mojej miłości. To jest dar miłości dla Ciebie. Moi drodzy, na ten dar trzeba odpowiedzieć, na ten dar miłości. I dalej papież kontynuuje: słowa tego objawienia są zaproszeniem do wzrastania w spotkaniu z Chrystusem poprzez bezgraniczne zaufanie Mu, aż do osiągnięcia pełnego i ostatecznego zjednoczenia. I zaraz po tych słowach przywołuje tekst Małgorzaty Marii wysłany w tysiąc sześćset osiemdziesiątym dziewiątym roku do siostry de la Barre, w którym to liście Małgorzata Maria tłumaczy, na czym polega to zjednoczenie się z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Na czym ono polega? W tym liście Małgorzata Maria do siostry de la Barre pisze: konieczne jest, aby boskie serce Jezusa zajęło miejsce naszego w ten sposób, aby On sam żył i działał w nas i dla nas, aby Jego wola mogła działać całkowicie bez oporu z naszej strony.
I wreszcie, aby Jego uczucia, myśli i pragnienia zajęły miejsce naszych, a przede wszystkim Jego miłość, aby kochała sama z siebie w nas i za nas. I w ten sposób, takim sercem, który jest dla nas wszystkim we wszystkim, będziemy mogli powiedzieć za świętym Pawłem, że już nie my żyjemy, ale że On żyje w nas. Poprzez te słowa, moi drodzy, jesteśmy również my, jako wspólnota Straży Honorowej, zaproszeni do życia w zjednoczeniu z Jezusem Chrystusem, z Najświętszym Sercem Pana Jezusa. Tą deklarację tego prowadzenia życia w zjednoczeniu zawarliśmy w momencie zaciągnięcia się do wspólnoty Straży Honorowej. Pozwólcie tylko, że tylko ten pierwszy fragment z tego aktu zaciągnięcia przywołam. Modliliśmy się, gdy wstępowaliśmy do Straży Honorowej. O Panie Jezu, przychodzę dziś dobrowolnie zaciągnąć się do służby Twemu Najświętszemu Sercu. Ofiaruję Ci wszystkie moje codzienne czynności oraz obowiązki stanu i łączę je z wszystkimi Twoimi czynami, które wielbią Ojca. Pragnę, by w moich zajęciach i modlitwach spełniały się słowa świętego Pawła: żyję już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus. Co to dla nas oznacza? Oznacza, że zapraszamy Jezusa do naszego serca, aby w nim zamieszkał, aby Jezus żył w naszych sercach zawsze i wszędzie, tak jak to głosimy w naszym pozdrowieniu. Jak Jezus żyje w tabernakulum, tak ma żyć w naszych sercach pośród codziennych zajęć i obowiązków. Tak naprawdę nasze serca mają być tabernakulami, gdzie Jezus żyje w nas właśnie przez łaskę uświęcającą i przez miłość. W praktyce będzie to oznaczało, aby łączyć swoje codzienne życie z życiem Jezusa. Będzie oznaczało mieć Jezusa zawsze przed oczyma, mieć Go w swoim sercu i mieć Go również w swoich rękach. Patrzeć i uwielbiać Jezusa, jednoczyć się z Nim i działać w Nim i z Nim. Naszym życiem, słowami, czynami, ale też przeżyciami, uczuciami powinniśmy odzwierciedlać życie Jezusa w nas.
Jeżeli, moi drodzy, Jezus, jak mówi papież w encyklice, upraszczając oczywiście te wypowiedziane słowa papieża o sercu Jezusa, jeżeli Jezus jest sercem, istotą Jezusa jest miłość, jest sercem. A jeżeli my jesteśmy stworzeni na podobieństwo Boże, to tak samo my powinniśmy być sercem, powinniśmy być miłością. Centrum, istotą naszego życia powinno być kierowanie się sercem, miłością. W prowadzeniu życia w zjednoczeniu z Najświętszym Sercem Jezusa, moi drodzy, będzie nas wspomagało nasze regularne życie modlitwy, a nade wszystko życie sakramentalne, regularne korzystanie z sakramentu spowiedzi, częste korzystanie, bycie na Eucharystii, częste przyjmowanie Jezusa w Komunii Świętej. Tak bardzo może okazać się pomocne także nabożeństwo pierwszych piątków miesiąca, gdzie raz na miesiąc odnawiamy się w życiu łaski i świętości, korzystając z tych głównych sakramentów spowiedzi świętej, Eucharystii i Komunii Świętej. Musimy także podjąć wysiłek przyswajania sobie cnót Najświętszego Serca Pana Jezusa, pamiętając przede wszystkim o tej najważniejszej cnocie, o miłości, o miłości do drugiego człowieka, pamiętając, że miłość Boga to jest ta sama miłość do drugiego człowieka. Chcemy dzisiaj ponowić zaproszenie Jezusa do zamieszkania w naszych sercach poprzez odnowienie aktu poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa według słów modlitwy kiedyś ułożonej przez świętą Małgorzatę Marię Alacoque. Moi drodzy, uczynimy to dzisiaj po Komunii Świętej, gdy Jezus zamieszka w naszych sercach w Komunii Świętej. Tak to mówiła Małgorzata Maria, by właśnie uczynić ten akt osobistego oddania się po Komunii Świętej. Ona zalecała, żeby to było właśnie w pierwszy piątek miesiąca po Komunii Świętej.
Po raz pierwszy Małgorzata Maria otrzymała myśl poświęcenia się Bożemu Sercu w tysiąc sześćset siedemdziesiątym czwartym roku. W swoim pamiętniku pisze: podczas modlitwy Pan nasz dał mi do poznania, że pragnie być znanym i miłowanym, wielbionym przez ludzi. Dlatego udzieli im wiele, wiele łask, jeśli mu się poświęcą, by czcić i miłować Jego Najświętsze Serce. Właśnie zachęcona tymi słowami, natchnieniem Ducha Świętego napisze akt swojego osobistego oddania się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Ale Małgorzata Maria zachęca, żeby każdy z nas osobiście taki akt oddania, ofiarowania się Jezusowi napisał według siebie, według tego, co czuje w sercu do Jezusa, uwzględniając całą swoją historię życia. I ona po raz pierwszy uczyniła ten akt oddania się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa w kaplicy klasztornej razem z nowicjuszkami. Wtedy była mistrzynią nowicjatu. Moi drodzy, uczyniła ona to wobec właśnie tego serca w koronie cierniowej, ozdobionym rysunku. Tak ona to uważała, że Jezus chce właśnie te, tego, tej czci, tego serca w koronie cierniowej. I to był pierwszy publiczny akt kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zachował się też ten dokument poświęcenia się Jezusowemu Sercu, który zawiera, moi drodzy, ten dokument, ta kartka tej modlitwy nie tylko zawiera słowa poświęcenia się Małgorzaty Marii, konsekracji się Małgorzaty Marii Najświętszemu Sercu Jezusa, ale ta kartka jest również ozdobiona sercem Jezusa. Ono, to serce Jezusa na tej kartce jest podobne do tego serca w koronie cierniowej, ale właśnie to serce Jezusa na tym akcie konsekracji nie jest już w koronie cierniowej. Podobne serce zranione włócznią żołnierza, na którym widnieje krzyż, są zaznaczone płomienie, które biją z tego serca, jest rana, z której się wylewa krew i woda, które wypłynęły z serca Pana Jezusa. Moi drodzy, ale to serce jest otoczone kręgiem, pierścieniem, właściwie dwa pierścienia z ludzkich serc. W pierwszym pierścieniu Jest piętnaście serc, ludzkich serc, które chcą kochać Jezusa, na Jego miłość odpowiadać swoją miłością poprzez prowadzenie życia ofiary i cierpienia. A ten drugi krąg, jest tam troszeczkę mniej tych serc już, jest tylko osiem serc. I Małgorzata Maria mówi, że to są te osoby, które w życiu chcą się kierować do Jezusa czystą miłością, bezinteresowną miłością. Ten wizerunek był echem pragnienia świętego Franciszka Salezego, współzałożyciela zakonu sióstr wizytek, aby korona cierniowa wokół serca Jezusowego była zastąpiona przez koronę złożoną z serc wszystkich ludzi. Trzeba powiedzieć, że ta forma pobożności później, po śmierci Małgorzaty Marii, oddawania swego życia Najświętszemu Sercu poszła w zapomnienie. Dopiero ona odżyła na nowo w Kościele dwieście lat po objawieniach Małgorzaty Marii. Ten tekst właśnie, ten, ten, o którym mówiłem, ten tekst konsekracji, poświęcenia się Małgorzaty Marii odnaleziono i Pius dziewiąty zatwierdził ten tekst i wiele osób szło drogą uświęcenia się właśnie tym osobistym aktem poświęcenia się Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Między innymi, między innymi swoje życie oddał w duchu tego poświęcenia się Bożemu Sercu święty Jan Paweł drugi. Zaświadczył o tym kardynał Dziwisz, że po śmierci w sutannie papieskiej znaleziono taką pożółkłą kartę poskładaną na cztery i na tej kartce było osobiste poświęcenie się papieża Najświętszemu Sercu Pana Jezusa w słowo w słowo według tej modlitwy ułożonej przez Małgorzatę Marię Alacoque. Na końcu tylko tego aktu papież dopisał jedno zdanie. Dla Ciebie wszystko, Najświętsze Serce Jezusa. Kochani, to dzisiejsze wydarzenie, to nasze oddanie się Jezusowi Chrystusowi, niech będzie właśnie naszym zaproszeniem Jezusa do naszych serc, by mieszkał w naszych sercach. Niech będzie zaproszeniem do zjednoczenia się z Najświętszym Sercem Pana Jezusa w naszych codziennym życiu, zajęciach. Sercem Jezusa w godzinie obecności módlmy się I oddawajmy Mu cześć, miłość i wynagrodzenie. Z Nim wykonujmy wszystkie obowiązki stanu z umiarkowaniem, słodyczą i łagodnością. Z Nim opłakujmy nasze grzechy i prośmy Go o przebaczenie. Z Nim zwalczajmy nasze błędy i złe skłonności oraz praktykujmy umartwienie, pokutę i wynagrodzenie. Również z Nim czyńmy dobro i praktykujmy cnoty. Z Nim kochajmy bliźniego miłością prawdziwą, serdecznością i cierpliwością. Wierzymy zawsze w Jego mądrość, ufność i miłość. Bądźmy zawsze otwarci na głos Jego serca, który zaprasza nas. Przychodź do mnie, przebywaj ze mną, poszukuj mnie w sakramencie mojej miłości, adoruj mnie z czułością, obdarzaj przyjaźnią i uczuciem swego serca. Amen.